Naszej trójki jest osoba, która najlepiej robi Jokera w całej Polsce, czyli Marcin Sońta, Marzena Chełminek, Marek Sterydat, witamy.
No i przygotowujemy Was na totalny global blackout, czyli globalne zaciemnienie. To będzie trzydziestego pierwszego marca. Celem ataku ma być trzynaście ważnych serwerów obsługujących internet, czyli stanie się to, co zapowiadają Anonymous, wyłączą internet.
Ciekawe.
A ja sobie myślę, że jak tak ludzie wstaną od komputerów, to real tego nie wytrzyma i wtedy rzeczywiście będzie apokalipsa.
No. I to dopiero będzie pobudeczka dla całego świata, nie tylko internetowego. A propos, teraz niekryty krytyk za szesnaście ósma.
Niekryty krytyk w Radiu Z.
Pobudeczka. Wiem, że uwielbiacie audycje o zwierzętach, które wydają jakieś dziwne dźwięki, więc mam dla was pytanie. Czy jesteście gotowi na najbardziej wdzięcznie jedzącego kotka w historii jedzących kotków? Proszę bardzo. Ten kotek jest tak wdzięczny za swoje pyszne kocie jedzonko, że mówi mniam, mniam podczas jedzenia. Gdyby ten kot był krytykiem kociego jedzenia, to jego recenzja tego mniam nośnego żarcia składałaby się z jednego powtarzanego w koło słowa. Z drugiej strony wyobraźcie sobie, że idziecie z tym kotkiem do kina na Zmierzch, a on przez cały film powtarza jedno. Ale gówno, ale gówno, ale gówno, ale gówno. Ostrzegam, że jeśli jeszcze raz trzeba będzie przekonywać nasz rząd, że akta nie ma sensu, to zadzwonię do tego kota. On się nie ugnie i do końca swoich dni będzie powtarzał stop akta, stop akta, stop akta. No chyba że ten wariat zwariowany potrafi mówić tylko mniam, mniam. Wtedy damy mu kitketa i niech spada. Miłego dnia i mniam, mniam, mniam życzy Maciek Frączek, czyli Niekryty Krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu Z.